Mamy takie sobie nasionka pozyskane właśnie z dyni konsumpcyjnej. szesnastego maja to Światowy Dzień Siania Dyni w miejscach publicznych. Od kilku lat y, ludzie w Polsce, w Europie, a też i innych, na innych kontynentach y, sadzą, sieją dynie, generalnie wprowadzają ją do przestrzeni miejskiej. Są dwie techniki. Jedna to wysiewanie, druga to przygotowanie sobie wcześniej rozsad i przesadzanie ich pod koniec maja. Sianie dyni jest bardzo proste, to znaczy przede wszystkim potrzebujemy nasion. Czy sobie te nasiona wcześniej przygotowaliśmy, wydłubując je e, z jedzonych przez nas jesienią i zimą dyń, czy kupiliśmy w sklepie jakieś e, certyfikowane nasiona, no to nie ma większego tutaj znaczenia. Bardzo też proste sprzęty możemy użyć do tego. Taki sobie szpadelek ogrodniczy, czy gwóźdź ogrodniczy, w tym przypadku e, śrubokręt, stary śrubokręt. Zarysowujemy glebę, spulchniamy ją tak lekko. Robimy coś na kształt dołka. Bierzemy trzy nasionka, wrzucamy do dołka, przykrywamy i pilnujemy, żeby zawsze dynia miała wilgotno. Sadzenie i sianie roślin w przestrzeni naszego życia jest w ogóle bardzo ważną aktywnością obywatelską. To pokazuje, że możemy brać odpowiedzialność za otoczenie również na poziomie zieleni, niekoniecznie poważnie ingerując w zaplanowane, zbudowane, zaprojektowane przez kogoś układy zieleni. Czy to będą skrzynki zaokienne, czy to będzie dosiewanie dzikich kwiatów na jakimś zaniedbanym skrawku, czy zaadoptowanie donicy do naszych celów, no to są wszystko gesty bardzo ważne, warte propagowania i stosowania.